Witam serdecznie w kolejnej części Medieval Dynasty. Jak widzicie, mamy już zimę, czyli kolejny sezon za nami. Jak można dobrze pamiętać, jest nadal pierwszy rok. <clears throat> Znajdujemy się teraz tutaj na drugim brzegu naszej osady. Trochę się tutaj już pozmieniało od czasu ostatniego nagrania. Jesień była bardzo pracowita. Jesteśmy tutaj od wejścia z innej strony. <clears throat> Przepraszam. Po wejściu mamy tutaj kuchnię, która prawdopodobnie już była w poprzedniej części. Tutaj mamy dwa magazyny. Magazyn żywności oraz tutaj na wzniesieniu mamy magazyn zasobów. Za tymi magazynami mamy dom i to całość jest tutaj ładnie ogrodzona. No jeszcze nie jest wybudowany, ale tak to wygląda. Zmierzamy w głąb naszej wioski. Jak widzicie, mamy tutaj kolejne już wejścia. Tutaj mamy obszar hodowli owiec. Mamy już dwie owieczki nawet, ponieważ zależało nam, by tutaj technologię rolnictwa rozbudować, więc mamy dwie owieczki. Gdzieś one tutaj sobie już leżą. Są to młode owieczki, samiec, samica. Zawsze staram się kupować młode zwierzęta. Wiadomo, są tańsze, <clears throat> a z czasem urosną i będą zdolne do reprodukcji. Tutaj po drugiej stronie mamy chlew, czyli nasze świnki, których jeszcze nie mamy. Nie mamy żadnego hodowcy na ten moment. Hodowcą owiec jest Alina. Alina? Alina? Jejku, ale wstyd, zapomniałem na Amelia, nasza żona, <clears throat> która nawiasem mówiąc jest w ciąży i spodziewam się, że w drugim roku będziemy mieli naszego pierwszego potomka. Tutaj, jak widzicie, są domy, 4 domy postawione dla pracowników naszej stodoły. Tam w oddali pasieka. No i na schemat kwadratu idziemy sobie dalej. Tutaj mamy pola ładnie i tu widnieje duży, ładny dom. To już jest <clears throat> najwyższy poziom. To jest tutaj Nie prosty, tylko już faktycznie dom dla 4 mieszkańców. Jest to nasz dom. Tutaj chyba już nawet siedzi nasza żona sobie. Tak. I zajada sobie jabłuszko. Porozmawiajmy. O! Dostaliśmy znowu sok. Zawsze warto zapytać, co nowego w naszym królestwie. No, jak na razie nie mamy wiele, więc wiele nam nie powie. Ale cóż, pokażę wam mój dom. Tutaj sobie zrobiłem ogrodzenie, żeby nie spaść. Dom, jak dom, jest bardzo przestronny. Miejsca jest dużo, ponieważ jak widzicie jest 3 na 3, te takie, można powiedzieć, odcinki. Więc jest co? Jest standardowo, jest palenisko, jest skrzynia, no i są 3 łóżka. Jedno dla rodziców i 2 dla potomnych. Oczywiście nasz dom jest również postawiony na kwadracie. I teraz co będzie w pozostałej części? Bo widzicie, mamy dużą przestrzeń. Tutaj planuję sad. Jeszcze nie wiem dokładnie czego, <clears throat> ale to się okaże. A za... Czy tutaj coś będzie? Nie wiem, nie planowałem coś. Tutaj mam jeszcze bramę. Z tej strony może nie będzie nic, ale z drugiej strony mam jeszcze dość dużo miejsca tam w tym miejscu. Więc tam jeszcze myślę jakieś małe poletko z warzywami albo coś. <clears throat> Ale to nie jest główny punkt tego, co chcę wam dzisiaj pokazać, bo jak w tytule widzieliście, rozwijamy obszar produkcji. I w obszarze produkcji, który znajduje się już tutaj, czyli jest kawałek za obszarem wydobywczym, za myśliwym, no i tam magazyny są również i usługi. Mamy szwalnię kieru trzeciego, która prezentuje się już dość ładnie. Zresztą pewnie mogliście ją gdzieś zauważyć, bo na pewno zwiedzaliście już jakieś inne osady. Tam chyba już jest nawet Chyba w Dennicy nawet. W Dennicy? Momencik. Tak, w Dennicy już jest. Na pewno już jest kier trzeci. Tutaj mamy kuźnię. Kuźnię kieru trzeciego. Czy ona się różni czymś od pozostałych? Chyba nie. No poza tym, że jest murowana. Z kamienia. <clears throat> Jest z kamienia. Ma tutaj kowadło standardowo. Ma piec. No i tyle. No i ostatnie, czyli warsztat. Kier trzeci, w odróżnieniu do pozostałych, jest już zamknięty. Czyli jak widzicie, jest wszystko obudowane. Chcąc widzieć cokolwiek, co się tutaj robi, musicie wejść do środka. Jest koło garncarskie, którego nie ma w pierwszej części na pewno, w pierwszym warsztacie kieru pierwszego. No i wiadomo, jest tutaj stół warsztatowy. No i tak by się prezentowało obszar produkcji. Tu będzie taka otwarta przestrzeń, gdzie można będzie sobie swobodnie chodzić. A z tyłu, jak i tutaj, są domy, w których będą mieszkać nasi pracownicy z tych oto domostw, z produkcji. Więc co nam pozostało? Tak naprawdę, żeby mieć komplet w naszej osadzie, pozostaje nam młyn, który będzie gdzieś tam z tyłu obok tego domu, jeśli nam się zmieści oczywiście, bo może się zdarzyć tak, że się nie zmieści, oraz tawerna. Tawernę planuję postawić tutaj, w tym obszarze. Jest tutaj pusty obszar. <clears throat> Jest tutaj jeden pusty obszar między produkcją a naszym domem. Będzie to dobre miejsce na tawernę. Myślałem, żeby tutaj jeszcze, ale coś mi się wydaje, że chociaż nie, tu też by mogła być. To jeszcze zobaczymy. <clears throat> Najpierw musimy ją jeszcze odblokować, ponieważ nasza technologia, jeszcze brakuje nam stodoły, kieru trzeciego, młyna, no i właśnie tawerny. No, żeby to zrobić, to jest wytwórcze i gotowanie. No, możemy coś tam gotować. Mamy tam jakieś grzybki, miski mamy. W sumie musimy się najpierw napić, bo widzę, że tutaj Suszy nas. Uj, to akurat nie było w planach. No dobra. <clears throat> Dobrze, idziemy do kuchni. Kuchnia jest trochę daleko, co mnie też trochę martwi. Przez co wydaje mi się, że z momentem, kiedy wybudujemy tawernę, to chyba też postawię tam kuchnię. A co możemy sobie ugotować w kuchni? Na kamiennym ruszcie możemy kupić mięso, ale ja myślę, że ugotujemy sobie zupę. <clears throat> Ja lubię wykorzystywać dary naszej natury, czyli grzybki, które udało nam się pozbierać w ciągu jesieni, bo było ich naprawdę dużo i możemy aż 15 zup zrobić. Zupy grzybowe, czy one nam wiele dają? Co nam dadzą? Zaraz wam powiem w sumie. Zupa grzybowa daje nam 10 do żywności, czyli tak naprawdę niewiele więcej niż mięso, a jak widzicie, możemy ją sprzedać, bo jej koszt to 30, a sprzedaż to około połowa. Jak zobaczycie, to jedynie co to tutaj jest zupa z buraka. <clears throat> Większą wartość ma. Co tu jeszcze ma? Gulasz, ale to znowu potrzebujemy marchew. No i z kapusty jest 50. <clears throat> Ale to już jest coś, co musimy wyhodować. No i oczywiście tutaj jest najlepszy wynik, ale to musimy mieć wszystkie, że tak powiem, warzywa, które gdzieś tam wyhodujemy. No ale jeśli chodzi o zupę grzybową, to po jesieni zawsze możemy sobie tutaj ją... O, brakuje nam miski. Tak moglibyśmy sobie jeszcze coś tutaj zrobić. No jeszcze 26 zup moglibyśmy spokojnie zrobić. No to nic, idziemy zrobić sobie drewnianą miskę w warsztacie. Więc znowu biegniemy przez naszą wieś do warsztatu. Tu możemy sobie, w sumie możemy przez pole na skróty.
O, super. <clears throat> Dobrze, jesteśmy w warsztacie. To była co? Drewniana miska. Potrzebujemy 25, czyli zrobimy 5 za jednym razem. Dobrze, jak będzie 6, to będzie 30 misek. Więc powinno nam już to w zupełności wystarczyć. Oczywiście mamy przyspieszone, że wystarczy tylko jeden i zostaną wyprodukowane wszystkie. No i co? Wracamy. Co lubię w zimie? W zimie lubię to, że nawet gdy jest ciemno, to jest w miarę jasno. Trochę takie masło maślane, ale jak pewnie każdy z Was wie, grając w tą grę, mimo tego, że nawet jest zima i robi się już naprawdę ciemno, gdzie w normalnych porach roku byłoby już strasznie ciemno, <clears throat> no to w zimie jeszcze jest w miarę jasno i możemy spokojnie robić to, co robiliśmy. Dobrze, ugotujmy naszą zupkę. Myślę, że co jest też dobre, mamy tutaj magazyny w poblisku, więc od razu możemy coś tutaj zostawić dla naszych osadników. Niech mają to, a nie tylko suszone ryby. Suszone mięso. O, jaka jest różnica? Dobra, niech mają 10. Pewnie zastanawiacie się też, czemu są dwa razy zupy grzybowe. To pewnie zależy od tego, jak bardzo zużyte są już nasze miski. No ale cóż, zostawmy im trochę, niech sobie też skorzystają. No i cóż, tak wygląda nasza osada. Zapraszam do komentowania, jeśli uważacie, że coś jest warte omówienia, coś chcecie się dowiedzieć, coś Was interesuje odnośnie mojej wioski.
To zapraszam. Jak widzicie, tutaj sadzę sobie też, gdzie się da jakieś drzewka, żeby to ładnie wszystko wyglądało. <clears throat> Teraz jedynie czekam, aż uda mi się odblokować w końcu stodołę kieru trzeciego, żeby móc zastąpić tą tutaj. No i młyn. To są dwie takie rzeczy, które chciałbym mieć, bo młyn chciałbym tu wstawić. Zobaczymy, czy nam się uda, czy się zmieści tutaj gdzieś. To by było super, naprawdę by było super, jakby się zmieścił. To naprawdę byłbym zadowolony, bo wtedy byłby w super pozycji. Fajnie by było go widać gdzieś tam z tyłu, z naszego domu. Byłoby super. W międzyczasie też, jak widzicie, ulepszam sobie nasze budynki. Przyciskając prawy guzik myszki, trzymając młotek w ręce, mamy różne opcje. Czyli mamy naprawianie, ulepszanie, obniżanie poziomu, cokolwiek to znaczy. Okej, dobra, czyli redukuję te ulepszenia. No i możemy oczywiście niszczyć. No ale mając wapn lub zaprawę, możemy ulepszać budynki. Co jest fajne, po nowej aktualizacji możemy też ulepszać budynki nasze, jakby to powiedzieć, produkcyjne, o, bym powiedział. Bo jak widzicie, mamy tutaj chatę zielarza, zielarska i też możemy ją ulepszyć. Tylko do tego akurat potrzebujemy zaprawy, ponieważ jest to z bali. Ale czy na przykład no nie, jak widzicie tutaj szwalni nie możemy, ale warsztat już tak. Warsztat już możemy, czyli też jest ładnie, super. No to fajnie, cieszę się. Kuźnienie, no czyli jak widać wybrane domki możemy ulepszać. Ciekawie, bardzo ciekawie. No i widzimy, co jeszcze lubię. Lubię jeszcze to, że widać, co leży na ziemi. Czyli widać wszystkie patyki, wszystkie kamienie, przez to dużo łatwiej się je zbiera.
To jest też ładnie zrobione. No jest to fajne. Jest to fajne. Jedyny minus tego jest taki, że no dość często na początku gry, gdy mamy krótkie sezony, nie mamy odpowiedniego ubioru, no to jest nam zimno i musimy się gdzieś albo ogrzać, albo schować. <clears throat> No i wiadomo, co jest dobre, że wystarczy wejść do jakiegoś domu albo coś, to z automatu już zaczynamy się ogrzewać. I to było na tyle.